Nowe odkrycia w Karahantepe były jedynie kwestią czasu, biorąc pod uwagę rozległość stanowiska i poziom tworzącej je społeczności. Do tej pory brak znalezisk innych niż rzeźby i filary T skłaniał do snucia różnych narracji bez jasnej konkluzji. Pojawiały się teorie o przeznaczeniu rytualnym, obserwatorium astronomicznym lub okazjonalnym miejscu spotkań okolicznych społeczności. Samo odnalezienie Göbekli i Karahantepe było z początku solą w oku światowej linii archeologicznej, ponieważ burzy poukładany porządek i przesuwa datę pierwszych społeczności związanych z uporządkowanym kultem o lata przed oficjalną datę rozpoczęcia produkcji rolnej. Co jednak zmienia ciężar uznania przeznaczenia budowli, to fakt, że archeolodzy w Karahantepe natknęli się na coś niesamowitego. Kamienną misę ukrytą w specjalnym pomieszczeniu z epoki neolitu, datowaną na około 9000 lat przed Chrystusem. Ta miska, odkryta w kameralnej strukturze, nie jest zwykłym naczyniem. Wewnątrz znaleziono prawdziwy skarb, kamienne narzędzia, mniejszą miseczkę z kośćmi zwierząt i coś, co wygląda jak rytualne ofiary. Na zdjęciu widzimy podłużne kamienie, być może rylce lub tłuczki, oraz kości, które mogą należeć do wilków, leopardów czy sów, zwierząt o najwyraźniej symbolicznym znaczeniu. Wszystko to było starannie ułożone w czerwonej, sterylnej ziemi, co sugeruje, że to miejsce miało specjalne przeznaczenie. Karahantepe, podobnie jak Göbekli Tepe, to część projektu Taştepeler, czyli kamiennych wzgórz. Odkryto tam też te kształtne słupy i rzeźby, ale ta miska z zawartością to prawdziwy skarb ostatnich wykopalisk. Co to wszystko oznacza? Archeolodzy sugerują, że to pomieszczenie mogło służyć zarówno do codziennych zajęć, jak i rytuałów. Znaleziono tam ślady pieców i ognisk, co wskazuje, że gotowano jedzenie, być może dla wspólnoty. Ale obecność kości zwierząt i staranne ułożenie narzędzi w misie każe przypuszczać, że to miejsce miało też duchowe znaczenie. Może to był ołtarz, gdzie składano ofiary, albo zestaw szamański używany do kontaktów z zaświatami? Niektórzy spekulują, że zwierzęta w misie, jak sowa czy wilk, mogły symbolizować duchy lub strażników. Co ciekawe, miska była częścią większej struktury z oddzielnymi przegrodami. Niektóre miały geometryczne wzory, a inne zawierały biżuterię i figurki. To pokazuje, jak zaawansowana była ta neolityczna społeczność, mimo że nie znali jeszcze ceramiki. Wszystko wskazuje na to, że Karahantepe było centrum życia społecznego i religijnego, a nie tylko zwykłą osadą. Badania w Karahantepe trwają, a to dopiero początek. Do 2025 roku archeolodzy z Turcji i Niemiec odkryli zaledwie 5% tego ogromnego terenu. Kto wie, co jeszcze znajdą.
Może kolejne misy z tajemnicami albo nowe słupy z rzeźbami. Czekajmy w napięciu na więcej znalezisk, albo precyzyjniej na ujawnienie większej ilości z tego, co już znaleziono. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.